Ruś Kijowska to państwo w północno-wschodniej Europie, które istniało od końca XII do połowy XIII wieku. W 980 roku Włodzimierz zamordował brata Jaropolka i natychmiast zmusił jego żonę do małżeństwa. Po narodzinach Światopełka Włodzimierz miał liczne dzieci ze swoimi sześcioma żonami i przeszedł na chrześcijaństwo w 988 roku. Gdy miał 8 lat, Włodzimierz powierzył Światopełkowi władzę nad księstwem Churow, a później zaaranżował jego małżeństwo z córką Bolesława, króla Polski. Przybyła do Churow wraz z Reinbernem, biskupem Kolbergu. Sfrustrowany przez ojca, namówiony przez żonę i biskupa, Światopełk planował wojnę przeciw Włodzimierzowi ze wsparciem teścia Bolesława Chrobrego. Ale Włodzimierz odkrył spisek i wrzucił wszystkich trzech spiskowców do więzienia, gdzie zmarł Reinbern. Bracia krwi. Światopolk został wypuszczony z więzienia i skierowany do miasta gubernatorskiego niedaleko Kijowa. Śmierć Władimira w 1015 roku R. była tajemnicą dla jego najstarszego syna, aby uniknąć próby przejęcia tronu kijowskiego. Światopolk natychmiast dowiedział się o sytuacji i bez zwłoki przejął władzę w Kijowie. Potrzebując szybko pozbyć się wszelkich politycznych przeciwników, Światopolk podjął bezwzględną decyzję, która przysporzyła mu przydomek Przeklętego. Najpierw poszedł po Borisa, swojego brata. Boris, prowadzący armię i straż ojca, stanowił największe zagrożenie. Boris i jego służący zostali zadźgani na śmierć podczas snu przez najemników Swiatopolka. Podczas gdy jego ciało było transportowane z powrotem do Kijowa w torbie, uważano, że Boris nadal oddycha, więc przeszyto go mieczem. Swiatopolk wezwał brata Gleba pod pretekstem umierającego ojca, który musi go zobaczyć. W drodze do domu Gleb dowiedział się o śmierciach i zdradzie Swiatopolka. Gdy Gleb modlił się za duszę zarówno swojego ojca, jak i brata, został zamordowany przez swojego własnego kucharza, który wynajęty przez Światopoka przeciął mu gardło kuchennym nożem. Trzeci brat o imieniu Światosław, dowiedziawszy się o śmierci Borisa i Gleba, próbował uciec wraz z rodziną w Góry Karpackie, ale został wyśledzony. W wynikłej potyczce zginął razem z siedmioma swoimi synami. Jego córka uciekła na górę przed żołnierzami Światopłka, ale skoczyła z niej, zanim zdążyli ją złapać. O bracie. Mając na rękach tyle krwi, Światopełk zdecydował, że jego najlepszą szansą na sukces jest zjednoczenie ziem odziedziczonych po ojcu pod jednym władcą, a mianowicie nim samym, wielkim księciem Kijowa.
Kolejny z jego rzekomo licznych braci, Jarosław, ówczesny książę Nowogrodu, dowiedział się o trzykrotnym morderstwie i szukał zemsty. Dwaj bracia walczyli ze sobą przez 2 lata, każdy wygrywał i przegrywał bitwy, aż w 1019 roku Światopełk zmarł lub został zamordowany podczas ucieczki do Polski po swojej porażce w bitwie nad rzeką Ołtarz. Jego brat Jarosław Mądry, wielki książę kijowski, rządził przez następne 35 lat i w roku 2008 został uznany za największego Ukraińca. Potwór Mabel, Mabel z Belém, urodziła się w Alicante we Francji około roku 1036. Jej rodzice należeli do wpływowej rodziny Talvas. Jej ojciec, William I Talvas, był znany z wyjątkowego okrucieństwa. Udusił swoją pierwszą żonę Hildeberg w drodze do kościoła. Była matką jego dwóch dzieci, religijną kobietą, nie popierającą jego nikczemnych działań. Na swoim drugim weselu okaleczył i oślepił jednego z gości, Williama Fitzgeralda, ponieważ miał na to ochotę. Arnulf, brat Mabel, miał dość ojca. Kiedy ojciec wygnał mężczyznę, Mabel postanowiła go wspierać i towarzyszyła mu do Normandii. Tam przygarnęła ich potężna rodzina de Montgomery. Talvas obiecał swojemu synowi Rogerowi II, że jeśli poślubi Mabel, odziedziczy wszystkie ziemie Talvasów, kiedy tylko odzyskają je od Arnulfa. Więc Mabel i Roger wzięli ślub około 1054 roku. Kiedy Arnulf zmarł w następnym roku, fortuna pary znacznie wzrosła. Ślepa ambicja. Wzajemne pragnienie władzy Mabel i Rogera przyczyniło się do udanego małżeństwa. Roger był ulubieńcem Wilhelma, późniejszego króla Anglii, Wilhelma I. Mabel, w przeciwieństwie do Rogera, nienawidziła kościoła. Nie mogąc otwarcie zaatakować duchowieństwa, Mabel odwiedzała pobliskie klasztory z ogromnym orszakiem rycerzy, dam i służby. Mnisi zobowiązani do karmienia gości szybko zubożeli z powodu kosztów. Teraz wracając do jej nienawiści do rodziny Girol, kiedy Arnold de Eschenfort, który był synem okaleczonego Williama de Girol, poprosił o rozejm. Kiedy Arnold, który podarował Rogerowi piękny płaszcz jako ofiarę pokoju, obiecano mu wolny przejazd przez Montgomeryland w 1063 roku, wściekła Mabel knuła plany na jego zabójstwo. Wybrała truciznę do morderstwa i nakazała swoim damom skusić Arnolda do wypicia wina przed powrotem do domu. Wyczuwając zagrożenie, Arnold odmówił picia, co natychmiast zostało przejęte i wypite przez Gilberta, jedynego brata Rogera. Gilbert zmarł po 3 dniach agonii.
Mabel, nieustraszona, zaprzyjaźniła się z Arnoldowym szambelanem i przekonała go do stworzenia specjalnego napoju dla Arnolda. Po jego śmierci w 1664 roku jego ziemie wróciły do Montgomerys. Roger i Mabel byli w stanie zdobyć wiele więcej ziemi, szeptając fałszywe opowieści o buncie do ucha paranoicznego księcia Normandii. Ziemie szlachciców planujących bunt były konfiskowane i przekazywane parze za każdym razem, gdy Roger o tym mówił. Chociaż Roger nie brał udziału w normańskim podboju Anglii, dostarczył 60 statków na inwazję i pozostał w Normandii jako współregent z Matyldą z Flandrii, żoną księcia. Otrzymał Uldum z Shrewsbury i inne posiadłości, stając się jednym z największych właścicieli ziemskich. W 1079 roku Hugh Brunel, który stracił całe swoje pieniądze i posiadłości z powodu intryg Mabel, wtargnął do jej zamku. Mabel relaksowała się w kąpieli, kiedy została ścięta. Brunelowi udało się uciec. Jaki matka, taki syn. Mabel została opisana jako gotowa do czynienia zła i okrucieństwa, a wydaje się, że jej syn, Robert III, Earl of Shrewsbury, kontynuował rodzinne tradycje. Opisano go jako chciwego i okrutnego, prześladowcę kościoła i ubogich. Nie trudno sobie wyobrazić, że Mabel mogła być bardzo dumna ze swojego złego syna. Grecka tragedia Andronikos ich Komnenos był wnukiem bizantyjskiego cesarza Aleksego I i urodził się około 1118 roku, kiedy jego wujek był cesarzem Janem II. Andronikos był chwalony za to, że był, cytuję, przystojny, elokwentny, aktywny, wytrzymały i odważny. Wczesne lata spędził na służbie wojskowej, nie bawiąc się dobrze jako znany kobieciarz. W 1141 roku R. Andronikos został schwytany przez seldżuckich Turkomanów podczas polowania. W tym czasie jego kuzyn Manuel I został cesarzem. Ponieważ Manuel odmówił zapłacenia okupu za Andronikosa, pozostał on więźniem Turków przez co najmniej rok, co wywołało pewne niezadowolenie. Po ostatecznym wykupieniu i powrocie do Konstantynopola Andronikos zamieszkał na dworze Manuela, gdzie stał się jednym z ulubieńców swojego kuzyna. To właśnie tutaj stał się zauroczony swoją kuzynką Eudacią i mimo że był już żonaty, stała się ona jego kochanką. Ten kazirodczy związek wywołał wiele skandalu na dworze. Bracia Eudacji byli szczególnie rozzłoszczeni na ten związek.
Więc Manuel wysłał Andronikosa 500 mil dalej do prowincji Cylicja, a Eudacja towarzyszyła mu tam. Chociaż Andronikos wyróżnił się w bitwie przeciwko Ormianom, kampania okazała się porażką i został wezwany z powrotem do Konstantynopola. Otrzymawszy tytuł gubernatora Belgradu, został ponownie wysłany, tym razem do walki na granicy węgierskiej, ale Andronikos został ponownie wezwany do domu, gdy odkryto, że jest zaangażowany w spisek mający na celu obalenie swojego kuzyna, cesarza. Po powrocie do Konstantynopola cudem uniknął zamachu na życie ze strony rodziny Eudoksji, robiąc imponującą ucieczkę i przecinając drogę z jej namiotu w mieczowej walce. Pomimo swojej nielojalności cesarz nadal tak wysoko cenił Andronikosa, że nigdy nie ukarano go za jego przewinienia, a Andronikos odwdzięczył się Manuelowi, znów knując spisek na obalenie jego kuzyna. Nie mogąc zignorować tego drugiego zamachu na swój tron, Manuel uwięził Andronikosa w 1155 roku za spisek i kazirodztwo. Andronikos uciekł dwa razy, ale został ponownie schwytany. Jego trzecia próba była bardziej udana i udało mu się dotrzeć do Morza Czarnego, gdzie przyjął go rosyjski książę Jarosław w Kijowie, który uczynił go swoim doradcą. Andronikos zdołał zaaranżować sojusz między Manuelem a Jarosławem i przywrócił siebie w łaskach cesarza. Kochanek pomógł potem Manuelowi najechać Węgry, ale rozzłoszczył się, gdy Manuel ożenił węgierskiego księcia ze swoją córką i mianował go swoim następcą. Andronikos, będący w wieku 50 lat, został ponownie wysłany do Cylicji. Porzuciwszy swoje stanowisko, udał się do Syrii, by uwieść młodszą o połowę szwagierkę Manuela, Filipę, co mu się skutecznie udało. Po kilku tygodniach, znudzony Filipą i chcąc dalej irytować cesarza, Andronikos skupił swoje zainteresowanie na Teodorze w Jerozolimie. Miała 22 lata i była siostrzenicą Manuela. Cesarz w końcu stracił cierpliwość i wydał rozkaz aresztowania i oślepienia Andronikosa jako kary. Ale uniknął schwytania, przemieszczając się po Azji. W 1180 roku R. zmarł Manuel, zostawiając 11-letniego syna Aleksiosa II jako cesarza i swoją żonę, Marię z Antiochii, jako regentkę. Pochodzenie Marii z łacińskiego kręgu kulturowego sprawiło, że była niepopularna wśród głównie greckiej populacji, a kiedy wybrała siostrzeńca Manuela na swojego doradcę i kochanka, zwiększyło to niechęć. W 1182 roku, wykorzystując okazję do przejęcia władzy, Andronikos zgromadził wojsko i zaatakował Konstantynopol, dokonując rzezi katolickich mieszkańców. Znane jako masakra Latynów, dziesiątki tysięcy mężczyzn, kobiet i dzieci zostało zamordowanych. Andronikos został współcesarzem z Aleksiosem w 1183 roku i zmusił go do podpisania wyroku śmierci na swoją matkę.
Maria z Antiochii, oskarżona o zdradę, została uwięziona i uduszona jedwabnym sznurem w celi na rozkaz Andronikosa. Następnie skierował swoje zainteresowania na siostrę Aleksiosa i zorganizował otrucie jej i jej męża. Mając teraz na swojej drodze tylko chłopca, Andronikos obalił go, udusił, a następnie ściął. Uważaj, czego sobie życzysz. W wieku 63 lat Andronikos w końcu został cesarzem bizantyjskim, a szybko poślubił 12-letnią wdowę po Aleksio Agnes Francji. Jednak jego plan pozbycia się arystokracji wojskowej nie powiódł się, a wkrótce jego popularność zaczęła blaknąć i pojawiło się wiele spisków przeciwko niemu. Andronikos został obalony w zamachu stanu tylko 2 lata po objęciu władzy. Próbował uciec ze swoją żoną i kochanką, ale został schwytany i przekazany tłumowi. Przywiązany do słupa, pobity, kopnięty, z odciętą prawą ręką. Wyrwano mu włosy, wrzucono na twarz wrzątek, a jedno z oczu zostało wydłubane. Wpychano mu gówno do nosa, a do pozostałego oka wyciskano gąbki nasączone moczem. Po 3 dniach tortur został zabrany do hipodromu w Konstantynopolu, zawieszony do góry nogami, a jego ciało zostało rozerwane. Zmarł 12 września 1185. Odmówiono mu pochówku, a jego szczątki były wystawione na pokaz przez wiele lat. Andronikos był opisywany jako człowiek pełen przemocy, okrucieństwa, okaleczenia i morderstwa, a skończył życie tak, jak je prowadził. Zdobył przydomek Nienawistnik Słońca ze względu na liczbę wrogów, których oślepił.